Pod nami ulica Trybunalska. Po lewej stronie widzimy łobuza PKN GS79, który parkuje bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. By było śmiesznie napisane jeszcze szkoła. Po prostu bezmózgowiec. Ale tu jakiś drugi bezmózgowiec dopuścił ruch rowerów w przeciwnym kierunku, no po prostu nie możemy pojąć, skąd tak dużo głupich. Ale widzimy też pozytywny aspekt, bo po lewej stronie na B36 już nikt nie parkuje. Skręcamy w ulicę Miecznikowską. Sprawdzimy, czy na tym trawniku pod szkołą znowu parkuje jakiś hultaj niszczący zieleń. Jak na razie takiego hultaja nie widać. Ale sprawdzimy. Nie ma. Być może to był jednorazowy wybryk. I tym właściwie optymistycznym akcentem zakończymy nasze blubry starego Marycha. Dzięki bardzo.